Jezu, ja bez staminy walę. Ja... Fuck! Fuck! Aaaa, kurde! Pip. Pip. Prezy. Krwawienie mi jeszcze chce wrzucić, cudaczny gościu. O, fuck! Jak to jest możliwe? Widzieliście, to znowu mnie skosił za jednym razem. Pip. Fuck, a tu jest ten koleś, co tam na krawędzi stał i co go odpuściłem. O Jezus! Jeszcze raz. No nie, no, jeszcze raz. Pip. No ważne, że duszę mamy cały czas. Dobra. O nie! O nie! O nie! O nie! Zawinąłem się gacie do środka! Ugh. Kurde, dobra, to chyba już po szansie.
Oh yeah.
Jezu, co to było? Dziękuję za wsparcie, ale... Kurwa, nie! Nie! Jezu! Weź! Co wy... Cała walka... Pip. Wiecie co? Pójdziemy sobie do tego gościa za chwilę. Pip. Dlaczego ja go zepchać nie mogę w ogóle jakkolwiek? Nie wiem, jak tu by go zepchać. Dobra, blok na ścianie to nie było najlepsze, co mogłem spotkać w życiu. Fuck! Pip. Nie, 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 chodź tu, chodź. Chodź. Bij.
Kurwa, napis sobie włączyłem środek ekranu, ja to jestem zdolny. A! A! A, tak! Kupę robisz, tak! Uchiginata! Strój mistrza i rękawice mistrza. Pip. Zapytaj Rewanta, czy mu się podoba. Rewant nie był fanem Soulsów. Więc będzie tutaj e, w stanie ci podać dobrą odpowiedź. Jezus Maria, ale mnie ciary przeszły. Co to było? Ciście jaką gęsią skórkę, patrzcie. Nie widać pewnie, ale ja... Aż mnie zmroziło. Pip. <laughs> Dobra, idziemy pod skrzydełko. O, ja cię, słyszycie to? A może da się wejść na niego? O kurwa! Jak się wystraszyłem, ty kurwa pajacu głupi ty! Ja pierdziulę! Spokój, tylko spokój. Pip. Czy zdecydują się tu podejść? Ale jak nie, to najwyżej pójdziemy górą, tylko tam pewnie coś dziwnego się znając życie. Idą. Idą. Co to było? Ja pierdolę. Pip. O Boże. <clears throat> O kurde. <laughs> Nie pójdziemy górą, zdecydowanie nie. Cześć, Szacji. <laughs> Ja, co tu? O nie, co to, co to, co to, co to, co to, co to? Ale co? No to cześć, no to cześć, pa. Pip. Czekajcie, tam jest jakieś przejście. Czy my się wciśniemy między jednym żygiem a drugim? O kurwa, tu nie ma przejścia! Boże, co ja mam nie wiem. Kurwa, cicho już, bo już stąd idę.
O kurwa! Ja pierdolę, ty ciulu! Kurwa, weź! Gościu! Pip! Ja pierdolę, weź te kosy, wykałaczki w dupę se... O kurwa, co tu się dzieje? Spadamy stąd. O, o, Jezu. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże! O mój Boże, jest drabina, o mój Boże, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, schodzimy! Kurwa, nie, co to jest za wik... Kurde, jak na gangbangu jakimś, ja pierdzielę, jakbym w Brazzers oglądał. Pip. Przepraszam, musiałem się wytrzeć. <laughs> Idziemy. To teraz nie wiem co, niech on żyga na, na dół, a my lecimy do góry, co? Sprawdzimy to wejście. Tam... Kurwa, pali też górę! G G, kurwa, G G. G G. Pip. Kurde, nie mogę się skupić przez tego smoka. Za dużo stresu mam teraz. <laughs> Dzięki, Brain. Dzięki, Brain. Pip. No, ale generalnie bardzo mi się podobało. Tam Ratchety potem trochę zaczęły zjadać swój własny ogon, bo to zrobili z tego taką serię wyciskającą kasę i było ich bardzo dużo, ale generalnie bardzo w porządku. To jest taki platformer, dużo strzelania, dużo zbierania śrubek, maksowania leveli, ale wygląda jak bajka, więc, więc samo to, że wygląda jak bajka, to już... Co ja kurwa robię w ogóle ze swoim życiem? Zagadałeś mnie, Krodin. Ta śmierć jest twoja. dwanaście, to i tak nieźle. Będzie film z Ratcheta, no dwudziestego <laughs> też. Pip. No nie wiem, co się stało. Niby napisało, że nie mam połączenia ze Steamem, a mam. Czekajcie, może zaś im serwery padły. Logowanie do serwera, pobieranie danych. No jest. No nie wiem, o co chodziło. No nie wiem, co się stało. Wow, fajne są te soulsy. <laughs> Jaki save! Jaki save! Pip. O, ryj, jakieś wielkie kaszaloty tam są. O Jezu! O kurwa! Bij, zabij, tak! Dobrze, bo to są lizardy, które mają właśnie klejnoty. Ja, super, bo to są bardzo unikalne rzeczy i ciężko na nie trafić w ogóle. Super, ale żeśmy trafili. Nie, no S B, chciałeś, żebym się wkopał w wykonywanie próśb Beaty. Ja już ci mówię, jaka będzie prośba. Dwa tygodnie bez streamów na przykład. I co wtedy? Pip. Co tu się dzieje? Co takie dziwne dźwięki? Dobra, wchodzimy. O kurwa! Ja pierdzielę, no Jezus Maria, ty głupi łuczniku, weżysz ty! Synek, naprawdę, ja cię sunę, no! Co tak raz ze mną robi w ogóle? No, prawie spadłem. Pip. Mówiłem, kurwa, idź na grubaska. Pip. Przyłączę do nas. Ty, ja tu zejście było, ja nie zauważyłem go wcześniej. <laughs> Co to było? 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 Pip. Okay. Dobra, wchodzimy w to. Ale mi się już spać trochę, dobra. O, jakiś boost. Odblokowałem przejście w Gungeonach. Tak, odblokowałem. Ale kurwa gówno, widzieliście to? Połączenie z serwerami zerwane.
Dzieje. Patrzcie, jak płynie, patrzcie, jak dumnie swoją płetwę zagina do dołu, pokazując, że ma mnie gdzieś i strzela do mnie laserami, które mają kształt trójkąta. Kształty zupełnie geometryczne, nie korespondującą z opływową budową jego ciała. Aerodynamiczne lotki płetwy złożone do, przyłożone do ciała powodują, że szybciej płynie i strzelamy się tutaj na